Witam wszystkich miłośników ogródka. Chciałem się podzielić też moimi informacjami na temat uprawy ogórków, pomidorów, szczególnie w donicach, w tunelu. Jest to tunel 4 metry na 2 długości, z takiej zielonej folii. Ogródek jest mały, bo jest to ogródek Wielkiej Brytanii, więc mam co mam. Chciałem pokazać, jak wyglądają ogórki, które rosną w workach bezpośrednio. Tutaj mamy około 14 krzaków, ogóreczków. Wszystkie właśnie rosną w takim torfie. Zasilam to obornikiem. Była też gnojówka z bananów, a także z pokrzywy. Ogórków jest już bardzo dużo. Kiszę już od kilku dni. Codziennie coś się zbiera. Proszę zobaczyć, jak one sobie rosną. Jest tu kilka odmian. Jedna z nich to krak, ale nie pamiętam już, w którym miejscu została wsadzona. Prawie na każdym, zarosło mi tu bardzo, na każdym krzaku jest mnóstwo ogórków, z czego mówię, te duże już zostały zebrane dzisiaj rano, ale wszędzie wiszą jakieś ogóreczki. No i tutaj poradzę Państwu taki szczegół, że takie donice są za małe, to jest około 25 cm donica, ale rośnie też w takiej malutkiej, o tutaj i także tu. Trzeba bardzo często podlewać. Tych donic mam tutaj z ogórkami 5. Później mam pomidory, także pomidory w donicach. Stanowczo za małe te donice są, choć już czerwone wszystkie zostały zebrane, a rosną mi takie okazy. Takich już miałem kilka. Nie wiem, ile on ma, ale cała dłoń. No, tu jest kolejny. No i tu mam na samej góry takie grona. Jest to odmiana Beefmaster. Taki odpowiednik malinowego pomidora w Polsce, ale do samej góry ma owoce. Tu się spotkały właśnie z ogórkami. Ogórek sobie rośnie także z tej strony. No, przesłoniły całe światło z tej lewej strony. Tu mam ciekawostkę. Proszę zobaczyć, na jakie małe doniczki. O, ten rok to jest mój rok eksperymentów.
A w tych doniczkach jest 10 maluteńkich doniczek. Widać jakich, 10 cm około, może troszkę więcej. I rosną sobie arbuzy. Choć klimat tutaj jest beznadziejny. Wszystkie owoce oblatują, oprócz jednego. O, sobie tutaj rośnie, wisi arbuzik. Trzeba podlewać takim urządzeniem, jak tu widać, do sprayowania. Tu chciałem jeszcze pokazać taką ciekawostkę, że wielkość pojemnika dla pomidorów no jest mała oczywiście, ale jeśli podlewamy kilka razy dziennie, to nawet w takim tutaj, w takiej małej doniczce, po jakimś, chyba po porzeczce, też to ma po przekątnej ze 20 cm. Więc doniczka jest bardzo mała, a proszę zobaczyć, jakie są tutaj pomidory. Tu dla przykładu dam rękę. No, jest takie dosyć pokaźne grono. Specjalnie nie usuwałem niektórych owoców, nie zależy mi na dużych. Chcę zobaczyć po prostu, jak to będzie rosło. O, tutaj jest jeszcze w mniejszej doniczce, w takiej 10 cm też już ma tutaj, widzę, owoc. Także coś się dzieje. No, są tu przeróżne odmiany pomidorów. Pokażę jeszcze tutaj taką ciekawostkę. Już w takiej większej donicy jak w tej są trzy krzaki. No już mają 2 metry. I w tej kolejnej jest jeden pomidor. No i tutaj ilość owoców no, jest po prostu porażająca. Jest na każdym gronie. Tu są taka odmiana angielska, takie plum wiszące, długie. No ale gdzie nie spojrzymy, to wiszą. No, troszkę ciemno, ale wszędzie wiszą po prostu grona. Oczywiście potrząsałem kwiatkami bez przerwy, żeby się zawiązywały. Czubki już pourywane. No ale jeszcze coś tam na pewno tych wilków się robi. A co jeszcze bym mógł dodać? Pomidory, ja nie uznaję takich określeń, że hoduję na jeden czy na dwa pędy. Pomidor sam pokazuje. Wilki oczywiście obrywam, ale pomidor sam pokaże, w którym miejscu chce się rozdzielić. I tu na przykład poszedł na dwa pędy. O, jeśli mamy takie przęsełko, to wiemy, że pomidor od razu chciał iść na dwa pędy. I tak zostawiłem.
Bardzo istotna, pomijana rzecz. Tu jeszcze jest, jeszcze pokażę ogóreczka fajnego. Jeszcze rośnie sobie. Taką ciekawostkę pokażę. Tu mam ogóreczka, który przez przypadek wymieniałem ziemię dla kaktusika w takiej małej doniczce. Jest to ogórek sałatkowy. No, nie wiem, jak ten ogórek wpłynął na tego kaktusa, ale widać, że też zaczął się rozrastać, bo tej odnogi w tym kaktusie nie było. A tenże ogórek został już zebrany, ale miał dwa wielkie owoce długości 30 cm. Takie sałatkowe były. Tutaj stąd właśnie zerwałem jeden i jeden tutaj niżej. Ale widzę, że coś on tu jeszcze zawiązuje. O, tu jest jeszcze mały ogórek. Jeszcze wspomnę, o, zacząłem mówić, a przerwałem. Bardzo istotne, a pomijane jest oświetlenie. Według mojej oceny światło jest bardzo ważne. W takich zielonych tunelach jest lub foliowych światło jest rozproszone. Pokażę na zewnątrz, jak rosły w tym samym czasie ogórki na zewnątrz, pomidory na zewnątrz. Tu jest taki ładny przykład. Też oczywiście już ma pełno owoców. Jeżeli pomidor będzie rósł na zewnątrz, na pełnym słońcu, właśnie świeci pełne słońce, wysycenie liści chlorofilem jest bardzo mocne. Liście są ciemnozielone, duże, przęsła bardzo krótkie, czyli między około dwa palce i wyrasta kolejny listek lub rozgałęzienie. Natomiast pomidor, który rośnie pod tunelem pnie, leci do góry, po prostu robi duże, duże odstępy między liściami, na całą rękę nawet, jak tutaj widać. Każde przęsło jest dużo, dużo rzadsze. Tutaj wyciągłem z tunelu, bo było za gęsto, dwa krzaki, ewidentnie widać, jak piął się do góry. Tu jest około 10 centymetrów między liśćmi. Natomiast no, w tym krzaku no, mamy, proszę zobaczyć, na dwa palce rozwija liść, przęsło liść, także widać, że światło robi bardzo dobrą robotę. Ten pomidor jest posadzony w jakimś tam starym, pękniętym wiadrze, no ale trzeba podlewać przynajmniej 2 lub 3 razy dziennie. Torf przesycha i pomidor niestety sobie nie radzi.
Te pomidory także mają owoce, no ale odstępy między gronami są bardzo duże. Tu jest jakieś 30 cm i jest kolejne grono. Tu mamy też duży odstęp i znowu kwiatostan. I w tym wypadku też pomidor o tego typu sam chciał się rozgałęzić na dwa. Nie był to wilk, ale widać po prostu po przęsełku, że pomidor chce rozwidlić się. Ta odmiana widocznie tak miała i tak zostawiłem. A wilki oczywiście obrywam. No i tu drugi raz także się rozdzielił. Od razu widać, jakie to jest, jakie przęsło ma rozgałęzienie. Nie wiem, jak to nazwać, czy dobrze mówię. No z tej strony jeszcze pokażę. Owoców jest bardzo dużo. Ten rok w pomidory obfituje. Dużo słońca mamy w Anglii. No, pokażę jeszcze tutaj. Wszędzie, wszędzie pełno gron. Proszę zobaczcie tu. Gdzie się nie obrócę. Tam już są nawet czerwone pomidory. Tu już zbierałem z tego krzaka. No ale mówię, wszędzie, wszędzie pomidory. Mało obcinałem liści z dołu. No, wyszłem z założenia, że skoro są, to są. I niech tak zostanie. I tu jeszcze też taką mam ciekawostkę. Tu jest zapleciony jakiś przypadkowy ziemniak z pomidorem. O, niżej to pomidor. Ma też już tutaj kwiatostan. A tutaj wyżej kwiatki od ziemniaka, żeby... Tu jest drugi pomidor z kwiatostanem. Żeby obalić tą teorię, że ziemniak powoduje zarazę ziemniaczaną. Główny powód suchej zgnilizny to jest oczywiście brak boru w glebie. Bor odpowiada za przesył, transport wapnia w organizmach żywych, także u ludzi. I większość ludzi o tym zapomina. Wystarczy kupić środek, jakim jest boraks do produkcji szkła. To jest sól czteroboran sodowy, on jest sodu, czteroboran sodu, on jest 10 uwodniony, czyli w zasadzie kupujemy większość wody niż tej soli. Łyżkę na 100 litrów można rozpuścić w ciepłej wodzie lub delikatnie sypać na grunt i mamy problem z przyswajaniem wapnia załatwiony, więc może rosnąć ziemniak bezpośrednio przy pomidorze, nic mu nie będzie. Z takich sugestii ode mnie, taka donica jak jest tutaj, nie wiem ile to ma, może pół metra średnicy.
Są wsadzone trzy pomidorki, jak widać, i jest wystarczające, bo są bardzo wysycone, duże liście, owoce też są dosyć duże. Możemy sobie korzystać z takiej donicy. No, te mniejsze w przyszłym roku na pewno będą odrzucone. Będę musiał zadbać o duże donice. Zarosło mi to wszystko z tej strony. Widać, że cały tunel jest ciągle już otwarty. Bardzo ciepłe lato mamy w Anglii i stwierdziłem, że go nie będę zamykał. Jeśli się zamknie, to wilgoć powoduje choroby grzybicze, więc mam ten problem z głowy. No ogólnie za dużo tego wszystkiego tam w środku mam. No ale poświęciłem ten rok na rok eksperymentów. Wiem teraz, co robić w kolejnych latach. Tutaj też mam <clears throat> trzy krzaczki. Już tam jakieś owoce się zawiązały. No już mamy późno, już sierpień. Myślę, że zdąży to jeszcze wydać. Tutaj mamy jakąś fasolę. No jeżyna bardzo duża, rozkrzewiła się już prawie, prawie jak drzewo urosła. Przycinam ją co roku, a nowe pędy wychodzą na przyszły rok. Są duże owoce. Jest to jeżyna bezkolczasta. Nie ma kolców. Jest dosyć fajne. Porzeczki już były zebrane. Tam mam dwa słoneczniki, z sześciu się ostało. Wiatr strasznie próbuje złamać. Dałem paliki, więc zabezpieczone. Co jeszcze? No, kapusty beznadzieja totalna. Przenicowane przez robactwo. Bielinek kapustnik zrobił swoje. No nie byłem w stanie tego dopilnowywać. Więc w przyszłym roku raczej z kapusty zrezygnuję. Zrobiłem takie koryta, nazwijmy to wieśniackie, ale sprawdziły się. Ziemi jest wystarczająco dużo. Rośnie wszystko jak na drożdżach. Z tej strony tutaj mam jakiś kabaczek. Oczywiście też w worku z torfem. Urósł już dosyć duży. Tutaj widzę, ten mącznik wziął tego kabaczka, ale też jakiś owoc jeden wydał. A tu jest dynia squash, taka w kształcie żarówki. Przeniosłem ją przed chwilą w to miejsce z jednym pomidorem. Też sobie widzę radzi ten pomidor. Też się rozdwoił na dwa, więc zostawiłem. Ma to jeszcze jedną zaletę, jak rozdwoi się na dwie części, rośnie niższy po prostu i ma więcej kwiatostanów. Tu mamy jeden kwiatostan, kolejny, już widać trzeci. Po tej stronie fasola, jaś, taka dosyć spora urosła. A w takiej małej doniczce nad beczką A zasadziłem 4 dynki ozdobne i owoców jest co niemiara, widzę. To są małe, małe dynki, sobie wiszą nad oknem. Dynki w wielkości jabłek, więc nie spodziewam się jakichś dużych, bardziej to jako forma ozdoby. Tutaj mam też jednego pomidora w takim koszyczku, sobie daje radę, też ma owoce. Widać, że się dzieje. A tutaj jest taka skrzynia pod oknem i są kabaczki. Jest ich dosyć sporo, dosyć dużo. Proszę zobaczyć. Tamten już ma ze 20 cm. Tutaj jest trochę tych, jeden wisi tutaj niżej. Tutaj jest kolejny. No i z tej strony podobnie mamy. Tu sobie kabaczki rosną. O, tutaj jest jeszcze parę sztuk. Także coś się dzieje, kukurydza razem z nimi. Słoneczniki mi tu wiatr połamał. No i tyle. W rogu jeszcze też zmieściłem. O, dwa krzaki pomidorów, coś tam się na nich dzieje. Powiem szczerze, ogród mam strasznie mały. Może 5 metrów na szerokość domu i w tamtą stronę 10 metrów. A że lubię się bawić w ogrodnika. Jak to mówili, ze wsi jesteś, na wieś wrócisz. No i bawię się w to. No jeszcze ostatni podgląd. No, dziękuję za uwagę.